Cześć, mam na imię Michał. Jeśli Was też przytłaczają szare i betonowe ulice, chciałbym pokazać Wam, jak stworzyć kolorowy zakątek w mieście. Zapraszam na kolejną metamorfozę. Do zagospodarowania mamy taras o powierzchni siedmiu metrów kwadratowych. Usytuowany jest on od wschodniej strony budynku, dzięki czemu rano jest całkiem fajnie oświetlony. Wieczorem panuje tutaj przyjemny chłód. Na tarasie mamy kilka wieloletnich roślin, które chcielibyśmy wykorzystać. Jest tu też kilka drewnianych donic, które będziemy remontować. Podłoga tarasu wyłożona jest betonowymi płytami. W fugach pomiędzy płytami zagnieździło się sporo chwastów. Pokażę Wam kilka sposobów, jak się ich pozbyć. Zabieram się do roboty. W dzisiejszej metamorfozie pomaga mi Leszek oraz Kuba. Chwasty na tarasie możemy usuwać na kilka sposobów. Najprościej jest je wyrwać ręcznie. Możemy też użyć herbicydów, ale zajmuje to około dwóch tygodni. Jeżeli chcielibyśmy mieć efekt natychmiastowy, możemy użyć wypalarki. W naszym przypadku używamy wypalarki, gdyż mamy tutaj fugi. Korzenie się zagłębiły bardzo głęboko. Mechanicznie trudno będzie je wyrwać. Chcemy ten efekt uzyskać już. Nie możemy czekać, aż zaczną działać herbicydy. Chwasty w fugach wypaliliśmy, natomiast jeśli chodzi o samą wypalarkę, warto używać jej z głową. Na brzegach tarasu mamy chwasty, które sąsiadują bezpośrednio z izolacją bitumiczną. Tam wypalarki nie możemy użyć. Chwastów pozbędziemy się ręcznie. Czas zacząć to, co najfajniejsze. Wnosimy rośliny, wnosimy doniczki. Panowie, zaczynamy. W trakcie pracy nad metamorfozą balkonu staram się mieć trochę większy wybór roślin. Zawsze łatwiej jest z czegoś zrezygnować, niż żeby nam czegoś zabrakło.
Donice mamy przygotowane. Wcześniej ociepliliśmy styropianem i włożyliśmy go włókniną. Na dnie zrobiliśmy drenaż z około pięciu centymetrów keramzytu. W tak przygotowanym podłożu nasza hortensja pnąca będzie miała idealne warunki. Cena tej konkretnej sadzonki to około dwieście pięćdziesiąt złotych. Mniejsze hortensje kupimy w cenie od czterdziestu do pięćdziesięciu złotych. Jest to bardzo fajna, mrozoodporna roślina, która pochodzi z Azji. Jej cechą charakterystyczną jest to, że potrafi przytwierdzić się do muru korzeniami czepnymi, które wyrastają na całej długości pędów. Nie jest to roślina zimozielona, natomiast zimą atrakcyjna jest pajęczyna pędów, która powleka ścianę oraz zielone pączki na szczytach roślin. Ma bardzo ładne białe kwiaty i idealnie sprawdzi się na cienistej ścianie lub pod dużym drzewem. Jedną z moich ulubionych roślin do kompozycji tarasowych jest kordylina australijska Red Star. Jest to roślina, którą niestety musimy na zimę schować do pomieszczenia, natomiast w całym sezonie letnim do pierwszych przymrozków będzie zdobiła nasz balkon i nada mu tropikalny charakter. Cena takiej sadzonki to około czterdzieści złotych. Cena mniejszych sadzonek waha się od dwudziestu do trzydziestu złotych. Jeśli chodzi o rośliny jednoroczne, na naszym tarasie zastosujemy petunię Amazonas Plum Cockatoo. Jest to bardzo egzotyczna odmiana petunii, której kwiaty mają kolor limonkowo-zielony z żyłką fioletowo-białą. Jest to roślina jednoroczna, ale przez cały sezon zdobi gąszczem pięknych kwiatów. Drugą charakterystyczną jej cechą jest to, że dość intensywnie pachnie i wabi owady. Także będzie niewątpliwą ozdobą naszego tarasu. Cena petunii ogrodowych waha się pomiędzy dwanaście a czternaście złotych.
Przy metamorfozie naszego tarasu nie może zabraknąć roślin wabiących owady. Jedną z moich ulubionych jest Buddleja davidi. Jest to półkrzew, który jak zakwitnie, wabi duże ilości motyli. W sprzyjających warunkach, jeżeli będzie miał bardzo dużo kwiatów, w letni, pogodny dzień możemy obserwować około stu motyli. Cena małej sadzonki budlei to około dwadzieścia osiem złotych. Większe sadzonki kupimy za około pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt złotych. Idealną roślinką dla początkujących ogrodników będzie bluszczyk kurdybanek odmiana variegata. Jest to bylina wieloletnia o bardzo małych wymaganiach. Będzie ona dopełnieniem naszej rabaty usytuowanej w cieniu. Cena małej sadzonki bluszczyka kurdybanka to około dwanaście złotych. Większe sadzonki to około trzydzieści osiem złotych. Wszystkie rośliny posadzone, teraz czas na dodatki. Jak widzicie, z dodatków mamy stolik, dwa krzesełka, lampiony, które stworzą fajny klimat wieczorem oraz dywanik. Koszt wszystkich zastosowanych dodatków to około pięćset złotych. Kwiaty, rośliny wieloletnie, donice oraz podłoża kosztowały nas w sumie dwa tysiące dwieście złotych. Łącznie z dodatkami koszt całej metamorfozy wyniósł dwa tysiące siedemset złotych. Zastane rzeczy, które wykorzystałem podczas naszej metamorfozy, to donice drewniane, które odnowiliśmy, drzewko oliwne, krzew hortensji oraz dwie donice ceramiczne, które były w całkiem niezłym stanie. Żebyście mogli w pełnej krasie podziwiać naszą metamorfozę, ja uciekam z kadru. Obsadzając swoje tarasy, jako szkieletu użyjmy roślin wieloletnich, najlepiej zimozielonych. Natomiast jako akcent kolorystyczny zastosujmy kwiaty jednoroczne kwitnące przez cały sezon. Dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podoba efekt końcowy naszej metamorfozy. Subskrybujcie kanał. Do zobaczenia!